Wybieramy łączoną jedenastkę przed meczem Crystal Palace.
Manchester United.
Na bramce Dean Henderson czy Senne Lammens?
Dean Henderson.
U mnie też Dean Henderson.
Dalej żałuję, że go oddaliśmy kosztem Onany. Chris Richards czy Leny Yoro?
Chris Richards. Ja uważam, że jest tak niedoceniany w tym sezonie.
Leny Yoro.
Lacroix czy De Ligt? Nie próbuj.
De Ligt.
Lacroix.
Guehi czy Shaw?
Guehi.
Guehi.
Munoz czy Mazraoui?
Munoz.
Munoz.
Tyrick Mitchell czy Dorgu?
Bardzo podobni zawodnicy, ale myślę, że Mitchell jest lepszy.
Tak, ja też postawię na Mitchella.
Jefferson Lerma czy Casemiro?
Casemiro.
Casemiro u mnie też.
Adam Wharton czy Bruno Fernandes?
Uwielbiam Whartona, ale chyba Bruno. Mimo wszystko Bruno.
Zdecydowanie Bruno.
Ismaila Sarr czy Bryan Mbeumo?
Sara bardzo lubię, dla mnie jeden z najlepszych piłkarzy Crystal, ale ostatnie liczby w Premier League ponad 2 miesiące temu Bryan Mbeumo.
Bryan Mbeumo u mnie też, jak najbardziej.
Yeremy Pino czy Amad Diallo?
Yeremy Pino.
Amad Diallo.
Mateta czy Mount?
Mateta.
Boom, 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 boom. Mateta's in the room.
Glasner czy Amorim?
Glasner.
Jakby Amorim odszedł, chciałbym w jego miejsce Glasnera, ale nie chcę, żeby odchodził. I na razie Amorim.
Napiszcie swoje jedenastki i swoich trenerów. Bądźcie obiektywni i obserwujcie ten profil. Na razie.
Na razie.